Cześć, tu Candymona. Dziś zapraszam Was na taki dość spontaniczny filmik, ponieważ postanowiłam nagrać kilka słów na temat nowej platformy Vinted oraz tego, jak przenieść swoje konto, aby nie stracić żadnych danych, żeby nie stracić swojego profilu, komentarzy i tak dalej. Wiem, że ostatnio zrobiło się bardzo głośno na ten temat. Ja sama powiem Wam szczerze, że bałam się konto przenieść, bałam się tego, że wszystkie te moje komentarze pozytywne, które do tej pory zebrałam, gdzieś znikną, że będę musiała od nowa dodawać oferty. Dlatego właśnie uznałam, że nagram dla Was taki film, kiedy uda mi się to konto przenieść. I ja już to zrobiłam, dlatego pokażę Wam krok po kroku, jak to u mnie wyglądało. To jest naprawdę banalnie proste, natomiast wiem, że wiele osób się boi i stąd mój pomysł na ten filmik. Od razu mówię, że to nie jest żaden film sponsorowany, sama po prostu doszłam do wniosku, że warto się tym podzielić, dlatego jeżeli ten temat Was interesuje, no to zapraszam do oglądania. I tak jak mówiłam, ja swoje konto już przeniosłam, robiąc to w taki moim zdaniem najbardziej bezpieczny sposób, ponieważ zrobiłam to dokładnie tak, jak Vinted prosiło, czyli poczekałam na zaproszenie od nich i wtedy dopiero kliknęłam w to, co tam się pojawiało, no i swoje konto przeniosłam. Więc ogólnie, jak takie zaproszenie wygląda? Od razu mówię, że to nie jest żadna wiadomość prywatna, to nie są żadne linki do klikania i tak dalej, więc jeżeli dostaniecie jakąś wiadomość z linkami, że trzeba gdzieś kliknąć, coś w tym stylu, nie klikajcie w to, bo to może być próba oszustwa. Jeżeli chodzi o przenoszenie swojego konta na Vinted, to po prostu wchodząc do aplikacji, ja akurat robiłam to na aplikacji, więc nie powiem Wam, jak to wygląda na stronie, na komputerze, natomiast na aplikacji wchodzicie po prostu w apkę, no i jest kilka opcji. Albo na stronie głównej pojawia Wam się taki przycisk pobierz nową aplikację, albo jeżeli wejdziecie na swoje konto, to również macie taki napis. Natomiast u mnie wyglądało to w taki sposób, że ja od razu po wejściu w aplikację zostałam zaatakowana przez taki wielki baner, na którym widzimy Vinted rośnie w siłę, pobierz nową aplikację lub później, czyli mamy opcję pominięcia tego, natomiast ja oczywiście kliknęłam od razu, żeby pobrać nową aplikację, po to, żeby móc się jak najszybciej przenieść. I kiedy weszłam w ten guziczek na dole, no to mamy tutaj kilka informacji, dlaczego warto się przenieść, co zyskujemy dzięki temu, że się przenosimy i tak dalej, i tak dalej. No i na dole klikamy przejdź na nową platformę. Następnie widzimy kolejną stronę, czyli zabierz konto ze sobą i tutaj mamy napisane, że kiedy naciśniemy kontynuuj, to zostaną przeniesione te wszystkie najważniejsze dane z naszego konta na nowe Vinted. Więc klikamy to, no i tutaj mamy już informację, że moje ogłoszenia są przenoszone. Pojawienie się Twoich ogłoszeń na nowej platformie może potrwać kilka minut, do tego czasu możesz zapoznać się z nowym Vinted, przejdź na nową platformę. No i teraz, kiedy kliknęłam w ten guziczek na dole, to zostałam przeniesiona do sklepu Play.
w którym mogłam zainstalować nową aplikację. Oczywiście kliknęłam tutaj zainstaluj, no i musiałam chwilkę poczekać, aż to wszystko się pobierze. Nowa aplikacja pojawi się na moim telefonie. No i kiedy to wszystko jest już gotowe, po prostu otworzyłam nową aplikację. No i w tym momencie mamy takie właśnie okno, gdzie mamy dwie opcje do wyboru, czyli mamy dołącz do Vinted lub mam już konto. I tutaj musimy pamiętać, żeby kliknąć oczywiście to na dole, jeżeli chcemy swoje konto stare zabrać ze sobą. Więc po kliknięciu w ten przycisk od razu wyskakuje nam opcja, żeby się zalogować i logujemy się dokładnie tymi samymi danymi, które mieliśmy na naszym starym profilu. Więc ja tutaj sobie wybrałam zaloguj się przy użyciu adresu e-mail, wpisałam swój e-mail, wpisałam hasło. No i na następnej stronie musimy raz jeszcze potwierdzić swój numer telefonu, więc na ten numer, który mieliśmy dodany do tego wcześniejszego konta, przychodzi nam SMS i musimy napisać kod z tego SMS-a, żeby się zalogować teraz do nowej platformy. Następnie musimy jeszcze zaakceptować regulamin, wyrazić na niego zgodę i po zatwierdzeniu go właściwie od razu możemy zacząć korzystać z naszego nowego profilu. Tutaj na stronie głównej pokazuje się jeszcze taki komunikat, że przenoszą moje konto, natomiast wydaje mi się, że to jest komunikat taki automatyczny, ponieważ z tego co wiem, to nie wszystkim to konto przechodzi od razu, w sensie czasem trzeba poczekać do 24 godzin, zanim przeniosą się na przykład wszystkie te nasze wstawione rzeczy. U mnie było tak, że wszystko pojawiło się z automatu od razu po kliknięciu, weszłam na swój profil, no i możecie zobaczyć, że wszystko jest tak, jak powinno być. Mam tutaj swoją nazwę, nic się nie zmieniło. Jeżeli wejdę w swoje rzeczy, no to mam wszystkie te rzeczy, które miałam dodane poprzednio. Mam 91 przedmiotów, czyli przeniosły się wszystkie rzeczy, które były aktywne oraz które były ukryte. Nie przenoszą się natomiast rzeczy, które zostały już sprzedane, więc jeżeli mieliście ostatnio zakończone jakieś transakcje i jeszcze nie usunęliście jakby tej rzeczy z katalogu, ale ona jest sklasyfikowana jako sprzedana, no to ona Wam się nie przeniesie na nowe konto, więc musicie wszystkie transakcje na starym koncie zakończyć, a tutaj po prostu sprzedawać jakby od nowa. No i bardzo dużym plusem jest to, że przenoszą nam się wszystkie komentarze. Ja miałam ponad 200 pozytywów, więc naprawdę zależało mi na tym, żeby te komentarze się przeniosły, no bo wiadomo, że wtedy chętniej ktoś kupi coś od osoby, która ma dużo pozytywów, niż od osoby, która nie ma właściwie żadnego komentarza i po której nie wiadomo czego się spodziewać. Więc u mnie tutaj na całe szczęście jest wszystko ok. Co prawda jak wejdziemy sobie w te komentarze, no to widać, że większość jest podpisana jako nieznany, a to dlatego, że osoby, które jeszcze się nie przeniosły na Vinted, są właśnie osobami nieznanymi. Jeżeli one się przeniosą, to wtedy zamiast tego napisu nieznany pojawi się nick tej osoby, natomiast do tej pory, dopóki wszyscy się nie przeniosą, No to będzie to wyglądało właśnie tak. I tutaj ważne jest właśnie to, żeby przenieść swoje konto, a nie usuwać albo zakładać na nowo. Bo jeżeli założycie swoje konto na nowo, no to wiadomo, że wszystko, co mieliście na tym poprzednim, po prostu zostanie usunięte, stracicie. Więc jeżeli chcecie przenieść się prawidłowo, to ja polecam poczekać po prostu na zaproszenie od Vinted, które się właśnie pojawi gdzieś na Waszym profilu. Albo ewentualnie słyszałam też o takiej opcji, że można pobrać aplikację i właśnie wchodząc do tej nowej aplikacji macie ten komunikat, czy chcesz założyć konto, czy masz już konto wcześniejsze. I wtedy, kiedy klikniemy, że mamy już konto, możemy teoretycznie jakby przenieść to swoje stare konto nawet bez zaproszenia Vinted, natomiast podobno trwa to o wiele dłużej i czasem dziewczyny mają problemy z tym przeniesieniem, więc mimo wszystko moim zdaniem lepiej jest poczekać, aż pokaże nam się ta opcja typowo od Vinted, bo wtedy mamy pewność, że wszystko będzie tak jak należy. Warto tutaj zwrócić uwagę jeszcze na jedną rzecz, która akurat nie jest do końca pozytywna moim zdaniem, a mianowicie chodzi o to, że pomimo przeniesienia tych rzeczy z naszego starego Vinted na nowe, to jakby w pewnym sensie zaczynamy od nowa, ponieważ nasze rzeczy mają 0 wyświetleń. Więc nawet jeżeli mieliśmy na tym starym Vinted 600 wyświetleń, to tutaj będziemy mieli 0. Jeżeli było dużo polubień na przykład i część osób już się przeniosła, no to te polubienia od razu widać, natomiast nie widać wszystkich tych polubień, które były na starym koncie, bo tak samo te polubienia przenoszą nam się razem z naszym kontem, więc jeżeli przeniesiemy się przez opcję przeniesienia Vinted, no to wtedy nasze polubienia też się jakby zabierają razem z nami, no i widzimy je w swoim katalogu i tak samo wtedy są pokazywane u kogoś w katalogu, w sensie, że ja widzę, że obserwuję na przykład tutaj jedną rzecz 6 osób, mimo że na starym tym Vinted obserwowało ją na przykład 60. No i chciałam poruszyć tutaj jeszcze jeden temat, a mianowicie temat zagranicznych przesyłek. Powiem Wam, że to budzi we mnie dość mieszane odczucia. Jestem ciekawa, jak jest u Was, więc też napiszcie mi w komentarzach, co Wy o tym myślicie. Natomiast ja, okej, jestem zadowolona, że będziemy mieli jakby większy zasięg, tak? Mamy większą możliwość sprzedaży naszych rzeczy, no bo więcej osób również z zagranicy ma możliwość te rzeczy zobaczyć i kupić. Natomiast nie do końca jestem przekonana do zagranicznych wysyłek. Dlaczego? Przede wszystkim dlatego, że jeżeli sprzedajemy coś komuś w Polsce, no to zazwyczaj przychodzi to tak powiedzmy w przeciągu 2-3 dni. Czasem się zdarza, że coś się opóźni, jeżeli jest weekend, no ale myślę, że maksymalnie tydzień, nie dłużej. Później ma ta osoba 2 dni, żeby potwierdzić, że wszystko jest ok z zakupem, no i mamy pieniądze. Natomiast jeżeli chodzi o przesyłki zagraniczne, to nie wiadomo, jak to będzie wyglądało. Nie wiadomo, jak długo ten produkt będzie szedł za granicę. Nie wiadomo, czy nie będzie większego ryzyka zgubienia paczki, a myślę, że tak będzie, w sensie, że ryzyko będzie na pewno o wiele większe, no bo wiadomo, że wtedy paczka przechodzi przez większą ilość sortowni, musi przejść przez granicę i tak dalej.
Więc tutaj może być różnie. Mam co do tego obawy i co do tego, jak będzie ze zwrotami w przypadku właśnie przesyłek zagranicznych, gdyby się okazało, że na przykład kupimy coś, a rzecz będzie nie taka jak trzeba. Teoretycznie Vinted twierdzi, że nie będzie problemów, że będzie to wyglądało tak samo jak dotychczas, natomiast w praktyce przekonamy się, jak to faktycznie będzie. Napiszcie mi, co Wy o tym myślicie. Ja jestem naprawdę ciekawa, jak będzie wyglądało nowe Vinted, jeżeli chodzi o sprzedaż rzeczy, bo wcześniej już naprawdę powiedzmy, że ogarnęłam sobie Vinted na tyle, że umiałam sprzedawać, natomiast jestem ciekawa, czy coś się w tej tematyce zmieni, w sensie, czy będę musiała od nowa odkrywać tajniki Vinted i uczyć się sprzedaży, czy może będzie tak samo jak dotychczas. Mam przygotowane już sporo rzeczy, tutaj sobie wiszą na wieszaku, już są uprasowane, więc będę robiła zdjęcia w najbliższych dniach i wrzucała coś na Vinted, żeby się przekonać, jak to teraz wygląda. No i zobaczymy. Napiszcie mi, czy Wy już coś sprzedajecie na nowym Vinted, czy już się przenieśliście, czy jeszcze czekacie, albo może coś kupiliście z zagranicy. To też jest dla mnie bardzo ciekawy temat i właśnie jak długo te paczki będą szły. No zobaczymy. W każdym razie myślę, że to już było wszystko na dzisiaj. Nie chcę też, żeby ten film był jakiś strasznie długi, bo chciałam Wam po prostu pokazać, jak wygląda cały ten proces przeniesienia i podzielić się z Wami takimi swoimi pierwszymi przemyśleniami na temat nowej platformy. No i tak jak mówię, czekam na Wasze komentarze, więc piszcie, co myślicie, a na dzisiaj to wszystko, więc do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!